Wszędzie macie takie ogólnodostępne wylewki z wodą w górach, w miastach, we wsiach, w miasteczkach, także tutaj żadnego problemu z tym nie ma. Właśnie przekroczyliśmy granicę bułgarsko-macedońską. Bułgarska Straż Graniczna trochę nam przetrzepała kampera. Głównie pytali, w zasadzie były trzy pytania. Czy wieziemy papierosy, czy wieziemy wódkę i gdzie ja pracuję. A jak długo jesteśmy? Jesteśmy w Bułgarii. Trochę go okłamałem, bo byliśmy tam trzy dni. Ja mu powiedziałem, że tranzytem jeden dzień. No i spokojnie nas wypuścił, zajrzał pod kanapy, zajrzał, kazał nam wjechać na kanał. Yy, sprawdził nam zbiorniki z wodą, czy czegoś nie przewozimy gdzieś tam w jakichś innych rzeczach. No i nas wypuścił. Yy, granica z Macedonią bez żadnego problemu. Wjechaliśmy. Miły celnik wziął tylko dokumenty, zajrzał pro forma do kampera i to wszystko. Także jedziemy teraz w kierunku na Skopje i jakąś relację zrobimy ze Skopje.
Za sto metrów skręć w prawo. Skręć w prawo. Następnie skręć w prawo.
To meczet, a nie minaret.
Za sto metrów skręć w lewo. Skręć w lewo.
Jeszcze zostało nam dwadzieścia kilometrów i będziemy w stolicy Macedonii, w Skopje. Widoki mamy przepiękne, minarety, meczety, pięknie usytuowane wioski na wzgórzach.
Liczą.
Teraz wołają z minaretów wszystkich muzułmanów na modlitwę w Macedonii. Przyjechaliśmy, kochani, do Sofii, nie do Sofii, do Skopje. Już mi się to wszystko myli. <clears throat> Jesteśmy na parkingu znalezionym z Park for Nighta, ale tutaj chyba nie zostaniemy, bo jest tutaj dyskoteka. Jedynie co, to jest bardzo ładny widok na część Skopii. Nie wiem, czy ten film taki nagrywany wieczorem będzie ok.
Muzeum Matki Teresy z Kalkuty. Ale fajne rzeźby. I tu idzie na dół iść. Schodki na dół. Do rzeki. Nie, parking.
Ładna pani.
Wie, ta harfistka. Ten pan jakiś taki smutnawy.
Kochany pan.
A to nie wiem, kto to jest.
Jakiś taki pan.
Teraz się kierujemy na stary bazar w Skopje. Fajny klimacik, wąskie fajne uliczki, małe domki, super. No nic nie oglądaj, bo się zaraz przyczepią i będą chcieli nam wszystko sprzedać.
Ale to takie.
No, z Chin. O, i takie ozdoby ze złota się robi w Skopje. Pomnik cara Samony.
Jesteśmy teraz na moście, który prowadzi do Muzeum Macedonii Archeologicznego.
No, on jest zbudowany, ten most, w dwa tysiące trzynastym.
No, to jest nowy.
Cywilizacji, jeszcze po tej cywilizacji, która była na
No to my się żegnamy ze stolicą Macedonii i kierujemy się na Ochryd. Cześć karawaningowcy, kolejny dzień podróży wakacyjnych. Wczoraj wieczorem wylądowaliśmy nad jeziorem Ochryd w Ochrydzie na fajnym parkingu darmowym. Tylko wczoraj wam nic nie nagrywałem, bo przeszła tutaj taka potężna burza. Błyskawice waliły w centrum jeziora i nie było sensu cokolwiek nagrywać. Także dopiero dzisiaj. A plan mamy taki, że jest godzina dziewiąta trzydzieści. Idziemy sobie na twierdzę tutaj nad jeziorem. Musimy wleźć na tą górę i tam na samej górze jest twierdza. Jeżeli pogoda pozwoli, to polatamy trochę dronem. Na razie tutaj na dole nie ma wiatru, ale na górze może być wiatr. To jest widok na całe jezioro Ochrydzkie. Oczywiście, tak jak wszędzie tutaj w Macedonii, jest kupa śmieci, co mnie rzeczywiście przeraża, bo myślałem, że po Albanii to to już nie będzie czystsze, ale niestety widać, że wpływy tureckie, przepraszam, w Bułgarii, po Bułgarii, ale wpływy Turków, brudasów są straszne tutaj. Ci ludzie naprawdę chyba, chyba im to nie przeszkadza żyć w takim chlewie. Każdy parking to jest kupa śmieci, palące się śmieciowiska. Nawet tego nie nagrywałem, bo bym sobie zepsuł humor. O, tak wyglądają śmietniki nad jeziorem Ochrydzkim. I tu praktycznie w każdym miejscu jest to samo, tego nikt nie sprząta. Jeden wielki chlew. Dobra, wchodzimy na tą twierdzę. Przynajmniej fajny chodnik tu zrobili, że fajnie się idzie.
Może z góry, z góry jakieś zdjęcia zrobimy tego jeziora. Może tego syfu tak nie będzie widać. To wchodzimy do miasta, które jest otoczone całe murami obronnymi i na samej górze jest twierdza, do której my teraz się będziemy powoli udawać.
Samuela.
A to jest twierdza Samuela. A to chyba to jest ten stary Ochryd, Aga.
No.
No.
To stare miasto, Old
To jest stare miasto Ochryd. O, tam już jest twierdza. Cerkiew w Ochrydzie. No i podchodzimy pod twierdzę ze starego Ochrydu. Po drodze żeśmy sobie kupili rakiję i w prezencie żeśmy dostali magnesik. No to było na pewno wliczone w to wszystko. Za taką małą rakiję żeśmy zapłacili dwadzieścia złotych, bo tutaj można złotówkami też płacić, się okazuje. Wstęp do twierdzy kosztuje osiemdziesiąt denarów, czyli to jest jakieś...
Ten? Ten. Bo ja jej dałam więcej. A ona jeszcze chce ode mnie kasy. Myślę, po co jej? A dopiero się potem kapłam, że ona mi chce, wiesz, całość wydać.
A, no to żeśmy weszli na twierdzę. Może nam się tutaj uda drona puścić i zobaczyć tą twierdzę z góry. Można tutaj po murach pochodzić.
Na pewno nie polecimy wysoko, bo wiatr wieje i nie chcę mieć przygody z trasy transforgarskiej, że nam drona zwiało pod połać lodową śniegu i nie mogliśmy go znaleźć, ponieważ nie działał tam nam G P S. Ale po jakimś czasie G P S się włączył i drona żeśmy bez problemu znaleźli, ale trwało to gdzieś około pół godziny. Taki jest widok z twierdzy na nowe miasto Ochryd, jezioro. Akurat nam tam samolot ląduje. Dobra, wchodzimy na mury. Trochę się udało dronem polecieć. A z murów zobaczymy sobie panoramę.
No jest fajnie. I wieje.
I wieje. No i tu mamy panoramę starego Ochrydu. Widok na cerkiew, na jezioro Ochrydzkie i gdzieś tam stoimy kamperem.
Może będzie lepiej. Od jeziora. Nie, od miasta.
Ale tam też widzisz, schody przygotowują chyba na, na całych murach,
Mhm. Żeby dookoła myślę.
żeby szło iść dookoła.
Ale muszą zrobić coś.
No barierki. Ale widocznie im się nie chce już. Oni mają tu wszystko zaczęte, ale nic nie mają skończone.
A to była e, piwnica na wino.
Nie na wino, eno tam trzymał baby, co mu nie chciały dać. Sulejmanowi Piątemu.
To takie małe coś. Chyba baby nie
Idź.
O, tu jest super. Słuchajcie, plan jest taki, żeby u siebie winogrona puścić dokładnie tak samo, jak wszystkie winogrona tutaj są, czyli zrobić z tych winogron po prostu takie baldachimy. Zobaczcie, jakie tu piękne kiwi. To jest nie do uwierzenia. Wszędzie tu mają fontanny.
To jest cerkwia.
To jest taka maleńka cerkwia w Ochrydzie. O, tu można wziąć świeczkę, zapalić. Ale super, fajnie tu jest zadbane. To nie pij, Aga, tej wody.
Nie?
To nie jest do picia.
A skąd ty wiesz, że to jest?
Bo to jest woda tylko i wyłącznie z tej fontanny. I ona cały czas tutaj jest. I tu woda nie dolatuje, bo jest pompa.
Aha.
<laughs> To jest, to jest normalnie aparat niesamowity. Tu jest do picia woda, jak chcesz, to jest tu.
Aha.
A nie z fontanny woda pić.
Czemu mi nie powiedziałeś? Wiedziałeś, że tu jest to nie?
Ale masz, Aga, butelka wzięto z wodą.
Ale też
No i tak sobie będziemy spacerować po Ochrydzie. Tu jest amfiteatr, dzisiaj tu jakaś impreza jest. Jaka, nie wiemy, bo niestety nie mamy internetu. A internet, który żeśmy włączyli dosłownie na jedną minutę, żeby sobie ustalić gdzieś trasę, skasowali nas sto dwadzieścia dziewięć złotych. Także nie włączajcie internetu w roamingu w Macedonii ani w Albanii. My będziemy się starali gdzieś tu kupić e, kartę w sieci A jeden. No i tak se spacerujemy uliczkami Ochrydu. Bardzo takie fajne, urokliwe, klimatyczne miasteczko. Przynajmniej o tyle, że jest czysto.
Mysza doczytała, że to jest katedra świętej Sofii. No to idziemy zobaczyć, może się podłączymy pod jakąś wycieczkę polską. Jak się uda, to zwiedzemy katedra. A tam jest fajnie, bo tam jest cień, chłodno.
Tu jest jakiś...
Co jest?
Myślałam, że tu ktoś śpiewa.
Tu się płaci. sto denarów. Tak to kiedyś wyglądało.
To przeciwprawosławni, ale już to tłumaczyłam.
Proponuję, takie tu można jeszcze spotkać dachy.